Paczka. Ciekawe. Jedziemy. Jedziemy po ul. Jedziemy. Pogoda ładna. Nawet bardzo ładna. Jadę po ul. Jak mówiłem w ostatnim filmie, ja go zabiorę do lasu i będzie sobie w lesie. Tak zrobię. Przyszedł mi kapelusz ten pszczelarsko-kowbojski z moskitierą. Fajny. Nie no, jest 19, pszczoły jeszcze wracają to. Kurde, będę musiał jeszcze posiedzieć chyba do 20 przynajmniej. A jeszcze latają. A policzyłem, że co minutę wpada około 10 pszczół do ula, a wylatują dwie. Czyli łatwo sobie policzyć, że prawdopodobnie sporo pszczół by wróciło nigdzie. <laughs> Wróciłoby nigdzie. Wróciłoby do pustego miejsca, gdybym teraz zabrał ul. Więc muszę jeszcze chwilę posiedzieć. No cóż. Okej. Zabrałem ul. Jest 8:30. Nie, 7:30 chyba. Już nawet nie wiem. I jadę. Zachód słońca jest o 21:30 coś, to nie, po 21 jakoś tam. To powinienem fajnie zdążyć tam postawić ula i o, jak ładnie. To jadę. Do zobaczenia w lesie. <laughs> Teraz jakieś 300 metrów przez rzekę tam i gdzieś tam muszę go zanieść na działkę leśną. W rękach. Pierwsze wezmę korpus, dwa korpusy i dach, a później wrócę po tą płytę betonową i łopatę. No dobra, idę. Uch, trochę się niewygodnie niesie. Jeszcze tylko tam. Do końca pod drzewka. Co on robi, nie? Mam takie zajawki dziwne. Na noszenie uli do lasu. Kiedyś nosiłem taką ulkę do lasu.
Jest. Teraz po łopatę i betonik. No. Aha, bo wam nie pokazałem, <laughs> gdzie ja z tym łażę. To tam stamtąd, tu. Niestety gumiaczki były w praniu. Wziąłem zwykłe buty. Mokro, ale no, a samochodem raczej tutaj nie wjadę moim. Jak jakiś jeep, no ale co z tego, że jeep? Jak telepałoby tak tym ulem, że chyba bym go musiał wkrętami wszystkie korpusy normalnie powkręcać. Najgorzej przez tą wodę, bo tutaj wszystko, kurde, normalnie nie ma jak. O, pies przejdzie, a ja, no widzicie. Okej, okej. Płytka już jest. No, nawet to stoi, powiem wam. Patrzcie się, jaki czad. Ciekawe, czy coś z tego będzie tutaj. Muszę ubrać kapelusz. Patrzcie, jaki sobie czadowy kapelusz sprawiłem. Z moskitierą. Fajny, nie? Wypuścimy je. Pszczoły powychodziły. Ciekawe, czy będą wracać? Nie, nie powinny. Odległość nie jest taka, jak powinna być, ale jest dużo pagórków, wzniesień. Nie wiem, zobaczymy. Dobra. Kończę to nagranie. Idziemy, piesek. Zostawiamy ul. No i co? Niech sobie radzą. Przyjdziemy tu. Sprawdzimy za jakiś czas. No. Tym miłym akcentem. O, może tak. Żegnam was. Do następnego. Patrzcie, jakie szeleczki. Fajny, nie? Dość wygodny. Znaczy, powiedziałbym nawet, że bardzo wygodny. Fajnie. No to na razie. Na razicho. Zdzicho. No dobra, nie mogłem się nie zatrzymać. Zobaczcie jeszcze piękny zachód słońca dzisiaj. Po prostu <laughs> super. I po lewej stronie tutaj akacja w pełnej klasie. Fajnie. Taką mam okolicę.